Przyjmij pozycję siadu skrzyżnego. Oprzyj prawą dłoń na kolanie, obracając ją do środka. Lewa ręka zgięta w podparciu. Wdech przygotowawczy. Z wydechem opuść klatkę środkiem w kierunku kolana. Oddychaj swobodnie. Wdech. Z wydechem wyciągnij prawy bark w kierunku ucha. Oddychaj swobodnie. Wdech. Z wydechem, prostując kręgosłup, wróć wolno do pozycji siadu skrzyżnego. Zmień stronę. Oprzyj lewą dłoń na kolanie, obracając ją do środka. Prawa ręka zgięta w podparciu. Wdech przygotowawczy. Z wydechem opuść klatkę środkiem w kierunku kolana. Oddychaj swobodnie. Wdech. Z wydechem wyciągnij lewy bark w kierunku ucha. Oddychaj swobodnie. Wdech. Z wydechem, prostując kręgosłup, wróć wolno do pozycji siadu skrzyżnego.